osiemnastego grudnia w Gospodzie Magórskiej odbyła się gala mistrza kierownicy Macieja Serafina. To już druga taka impreza, której mogliśmy się przyglądać z kamerą. Tym razem okazją do świętowania było osiągnięcie tytułu Mistrza Europy przez Macieja Serafina. Jest on jednym z najbardziej doświadczonych i utytułowanych spośród licencjonowanych kierowców wyścigowych w Polsce. Maciej Serafin na swoim koncie ma już wiele zdobytych nagród, co widać było podczas sobotniej gali. Do największych należą Mistrz Polski Górskich Samochodowych Mistrzostw Polski w klasie A P L dwa tysiące w dwa tysiące dziewiętnastym roku, Wicemistrz Polski G S M P w grupie A P L w dwa tysiące dziewiętnastym roku, Mistrz Polski G S M P w klasie pięć B w dwa tysiące dwudziestym roku, Wicemistrz Polski w klasie pięć A w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, drugie miejsce w Trento Bondone w Pucharze Europy. Jak twierdzi sam mistrz, jego największym osiągnięciem było przejechanie wszystkich dziewięciu rund i zdobycie Mistrzostwa Europy w European Hill Climb Championship w grupie piątej. Zrobił to jako pierwszy Polak w historii. Przejechał około trzydzieści tysięcy kilometrów po całej Europie, spędził siedemdziesiąt osiem dni poza domem, pokonał około pięć tysięcy kilometrów po trasach wyścigowych samochodem cywilnym, żeby się ich nauczyć. Nie byłoby tego wszystkiego, gdyby nie upór Macieja Serafina, wynikający z jego charakteru. Jak twierdzi, dla chcącego nic trudnego, nawet kamień można ugotować. Sobotnią galę otworzył sam mistrz. Wyświetlone zostały dwa filmy związane z dochodzeniem do sukcesów, ale również ostatni wyścig, gdzie Maciej Serafin zdobył tytuł Mistrza Europy.
Wyruszamy z Gorlic, ja i moi przyjaciele Angelo Gigli i Maciej Kumikowski. Jedziemy do Francji na pierwszy wyścig eliminacji Mistrzostw Europy Col Saint-Pierre, dwa tysiące sto sześćdziesiąt sześć kilometrów od Gorlic. Podróż przebiegła super, atmosfera idealna, dojechaliśmy do Francji, rozłożyliśmy się, wylądowaliśmy pod mostem, ponieważ organizator tak nas skierował, takie nam miejsce wyznaczył, że dosłownie byliśmy pod mostem. Od razu zacząłem treningi, od razu zacząłem zapoznanie z trasą, z samochodem cywilnym. Trasa od początku nie leżała mi, tak jakoś nie mogłem jej zapamiętać, ponieważ siedem miesięcy nie jeździłem, nie miałem kontaktu z samochodem.
Tak, Angelo, masz rację, to jest nasze życie.
Maćku, nieustanne pasmo sukcesów, tak można nazwać twoją karierę. E, Jesteśmy po raz drugi na gali e, w Magórskiej Gospodzie. E, Widzę, zauważyłem, że przybyło tutaj nieco pucharów, medali.
No, przybyło, bo w tym roku zrobiliśmy coś szalonego, naprawdę szalonego.
Pojechaliśmy cały cykl Mistrzostw Europy, tak zwanej dużej Europy, to jest European Hill High Climb Championship. Odwiedziliśmy dziewięć krajów, zrobiliśmy około trzydziestu tysięcy kilometrów po całej Europie. Nie było nas trzy miesiące w domu. Zrobiliśmy około cztery tysiące, ja zrobiłem cztery tysiące kilometrów po trasach, które musiałem zapamiętać, więc to też mordercze tempo. Spaliliśmy kilka tysięcy litrów ropy, nie wspomnę oleju napędowego, nie wspomnę o paliwie wyścigowym, także plan szalony, dobrze wykonany, ponieważ wygrałem, jestem w tej chwili mistrzem Europy w grupie piątej, także, także konkurencja była duża i, i miałem się z kim ścigać, naprawdę bardzo profesjonalni zawodnicy. No i okazało się, że jednak ten z Gorlic Maciek przyjechał, wygrał parę wyścigów, bo w sumie sześć wyścigów wygrałem z dziewięciu, także, także jestem bardzo zadowolony i, i myślę, że zapamiętają wszyscy ten sezon jako, jako udany w mojej grupie tutaj, w mojej, wśród moich przyjaciół i znajomych.
A co najbardziej utkwiło Ci e, z wydarzeń rajdowych w, w tym roku?
Z moich wydarzeń wyścigowych.
Wyścigowych.
Yy, najciekawsze, było kilka rzeczy, było naprawdę mnóstwo rzeczy, były rzeczy tragiczne, były rzeczy bardzo śmieszne, były rzeczy takie, które, które naprawdę mm, ciężko było, było z, przeżyć. Natomiast najciekawsze, jedna z najciekawszych rzeczy to była, yy, to był wyścig w Portugalii, yy, Rampa de Falperra, gdzie na ten wyścig przyszło około sto pięćdziesiąt tysięcy ludzi. Jak zjeżdżałem w dół, bo mamy podjazd pod górę w wyścigach, jak zjeżdżałem w dół i widziałem, że na trasie jest sto pięćdziesiąt tysięcy ludzi, no to po prostu czułem się, jakbym wjeżdżał w, do stadionu pełnego ludzi i, i ci wszyscy ludzie bijący brawo, to, to było coś niesamowitego. Także, także to było bardzo przyjemne. W ogóle poznanie wszystkich tras, bo to było dziewięć tras do poznania. Na, na każdej trasie musiałem robić około czterysta, nawet do siedmiuset kilometrów. Na trasie, która ma pięć do siedmiu kilometrów, musiałem ją po prostu przejeżdżać, uczyć się jej cały czas, uczyć i uczyć, uczyć. I to też było fajne, ponieważ cały czas uczyłem się tych nowych tras, poznawałem nowych ludzi, poznałem mnóstwo.
No jakieś wypadki, przygody?
Miałem, miałem wypadki, miałem pierwszy wypadek na pierwszym wyścigu we Francji, rozwaliłem cały samochód z przodu, można powiedzieć, wpadłem na skały już na drugim treningu. Mechanicy naprawiali ten samochód dziewięć godzin w nocy, całą noc. Było zero stopni wtedy na, na, na zewnątrz i udało się ten samochód naprawić. Wystartowałem tym samochodem, o tyle, był zrobiony o tyle, o ile mogłem nim po prostu jechać. Nie byłem nim pewny, nie mogłem jechać tak, tak na maksa. Natomiast zdobyłem wtedy drugie miejsce i brakło mi półtorej sekundy do pierwszego zawodnika. Później drugi wypadek, który mieliśmy, to był też bardzo, bardzo niebezpieczny wypadek w, w Hiszpanii podczas pierwszego podjazdu wyścigowego.
Na dohamowaniu z dużej prędkości uśliznął mi się tył samochodu i uderzyłem przed, przednim prawym, prawą stroną, uderzyłem w takiego bala ze słomy i ten bal mnie wyrzucił na jedną barierę, później na drugą barierę. No to było... To...
I znowuż zdążyliście naprawić samochód.
Tak, tak, zdążyliśmy dosłownie w ostatniej minucie naprawić samochód.
Ale ty masz jeden w ogóle samochód do jazdy?
I, ja, jeszcze raz?
Czy masz jeden samochód do jazdy, czy masz jakiś jeszcze awaryjnie coś tam?
Jest jeden samochód, którym jeżdżę w wyścigach, natomiast na busie mieliśmy drugi samochód w częściach, ponieważ musieliśmy mieć dużo części, bo jak wybieraliśmy się na przykład do Portugalii, to robiliśmy, zrobiliśmy około trzy tysiące osiemset kilometrów w jedną stronę, więc musieliśmy mieć zapasowy silnik, zapasową skrzynię biegów. Mieliśmy praktycznie cały samochód na wymianę, właśnie po to, żeby z takich wypadków, z takich kraks szybko naprawić samochód i jechać dalej.
Maćku, jakie plany? Czy zmieniasz samochód, wchodzisz w wyższą klasę teraz?
Plany są bardzo ambitne. Chcę w przyszłym roku jako jedyny Polak, bo jeszcze nikt nie pojechał na ten wyścig, wystartować w najbardziej niebezpiecznym wyścigu na świecie. To jest wyścig w Stanach Zjednoczonych, w Colorado, nazywa się Pikes Peak. To jest wyścig do chmur. Jak do tej pory przez, od tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku ten wyścig jest w Stanach Zjednoczonych, on idzie, nikt jeszcze z Polski na ten wyścig nie pojechał. Ja już wysłałem zgłoszenie. Czekamy jedenastego stycznia, może będzie już lista. Mam taką nadzieję, ponieważ co roku jest tam od trzystu nawet do tysiąca zgłoszeń, a jeździe, jedzie bardzo mało, bo jedzie około sto samochodów w wyścigu, także mam nadzieję, że mnie przyjmą. Umotywowaliśmy to, że jestem mistrzem Europy i chciałbym jechać w tym wyścigu jako pierwszy Polak, który w ogóle tam pojedzie z Polski i, i będzie jechał. No, mam zapewnienie, że będą wita- przywitają mnie z otwartymi rękami, także trzymamy, trzymamy kciuki wszyscy, żebym się znalazł na liście jedenastego.
Oczywiście życzymy ci, żebyś się dostał, ale też żebyś wrócił, bo tak groźnie zabrzmiało, wyścig do chmur.
Tak, wyścig, proszę sobie wyobrazić, że wyścig zaczyna się na dwóch tysiącach metrów, kończy na czterech tysiącach metrów. Na dole mamy około dwadzieścia stopni plus, na górze mamy plus sześć. Yy, około dwadzieścia do trzydziestu procent kierowców bierze ze sobą maski tlenowe, ponieważ wspinając się tak do góry nie są w stanie, czasami jest brak, brak tlenu i, i mają omdlenia. Więc, więc to jest, to jest niesamowite. Przejeżdżamy przez śnieg tam, dojeżdżamy do chmur. To jest wyścig, który, który jest no, zakwalifikowany jako najbardziej niebezpieczny, ponieważ tam nie ma barier żadnych, tam nie ma,
Znając ciebie, dla ciebie nie ma barier.
nie ma barier i nie będzie tam barier. Natomiast, tak jak mówię, na razie nic nie będę zdradzał tajemnic dużych, bo czekam na to, żeby mnie przyjęli na ten wyścig i, i to będzie niezmiernie dla mnie w ogóle dostanie się do tego wyścigu, to już jest sukces, a w ogóle wystartowanie w tym wyścigu dwudziestego piątego czerwca, dwudziestego szóstego czerwca ten wyścig yy, zaczyna się w Stanach Zjednoczonych, w Colorado.
Maćku, ale ja myślę, że zanim jeszcze wyjedziesz na wyścig, jak się Jak już jak dostaniesz się, to pochwalisz się i zapraszamy się do nas do studia przed twoim wyjazdem. Myślę, że opowiesz widzom.
Oczywiście bardzo lubię wasze studio i lubię prowadzących, także z miłą chęcią przyjadę i opowiem mnóstwo historii, bo jest ich bardzo dużo. Yy, tak jak mówię, półroczne tournée po Europie to jest, jest wiele, wiele, wiele przygód. Także z miłą chęcią wam poopowiadam i wszystko, podzielę się wszystkim.
Zapraszamy cię serdecznie już dzisiaj i trzymamy za ciebie kciuki.
Dziękuję bardzo.
Nie zabrakło gratulacji, ale też okolicznościowego tortu i fanfar. Impreza trwała do samego rana w dobrym towarzystwie i atmosferze.
Panie Adamie, jest pan dzisiaj na gali Mistrza Europy, a, naszego kolegi Maćka Serafina. Jakie wrażenia, tym bardziej, że pan startował w rajdach?
No cóż, yy, jestem, yy, powiem szczerze, dumny z mojego kolegi. Niewiele, niewiele młodszego kolegi, prawda? <laughs> Natomiast yy, spędziliśmy w dawnych czasach mnóstwo godzin, często w samochodzie. Yy, on yy, jest świetnym uczniem. Myślę, że jakiś malutki promil jego sukcesu jest, jak to się mówi, zawdzięcza mnie, bo wiele, wiele, wiele czasu spędziliśmy razem, wiele rozmawialiśmy. Starałem się dawać mu dobre rady, bo ja to już kiedyś przerobiłem. I powiem tak, Maciek, no szacun, jesteś doskonały, a dzisiaj po oglądnięciu tego filmu drugiego powiem tak, no nawet nie, nie sądziłem, że twój potężny trud był tak wielki i że osiągnąłeś to, co powinieneś osiągnąć i mam nadzieję, że Amerykanie po prostu docenią cię i pokażesz im, jak jeżdżą Polacy.
Czy można powiedzieć, że e, zaraził pan e, Maćka e, tym sportem?
Tak, zaraziłem Maćka tym sportem i jeszcze paru kolegów. Kiedyś miałem taką bardzo mocną Ładę, <laughs> która ważyła siedemset kilo, miała dwieście koni, potem miałem Lancię Delta Integrale i to wtedy młodych chłopaków, krótko mówiąc, strasznie rajcowało. I, i...
Ale z tego, co ja pamiętam, pan miał chyba Ferrari.
Nie, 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 z tym Ferrari to była plotka.
A to co, co to czerwone w garażu w Krynicy stało?
<laughs> Nie, nie pamiętam, <laughs> proszę o następne pytanie.
Wierzy pan, że dojdzie do tego rajdu w Ameryce, czy wyścigu Maćka? Nie obawia się pan e, o ten start, bo jakby nie było, jest to bardzo niebezpieczna impreza.
Ja uważam, że Maciek to jest, to jest ten model, który w zasadzie jak sobie coś wymyśli, to do tego po prostu dotrze. I on, on jest, jest nieprawdopodobny w swoich, jak to się mówi, pomysłach, ale do tej pory wszystkie mu wychodzą i oby tak dalej.
Panie Adamie, a teraz tak o panu. E, czy zakończył pan swoją e, erę ra- rajdowca, wyścigowca? Czy to jest tylko m, jeszcze w sferze wspomnień, czy już e, jeszcze są jakieś plany?
No cóż, powiem tak, ciągle mnie korci <laughs> jakiś start. Nie wiem, może kiedyś na emeryturze jakieś szybkie auto, może coś jeszcze będę robił, ale ja nie mam tak dobrze jak Maciek. Maćka bardzo mocno y, wspiera w tych jego zamysłach y, na przykład żona. U mnie było zawsze odwrotnie. Y, Rodzice, y, cała rodzina była przeciwna moim rajdom ze względu na, no, na pewne ryzyko, które zawsze w, takich, w takim sporcie istnieje. Ale nie wykluczam tego.
Możemy powiedzieć, że Maciek i małżonka obydwoje są tak, takimi osobami, którzy lubią ryzyko.
Tak, i ja też bardzo lubię. Powiem tak, żałuję, że kiedyś przerwałem, ale to były inne czasy, nie takie łatwe jak dzisiaj. Po prostu wtedy tylko kierowcy w zasadzie firmowi mieli jakieś szanse. Startowałem w rajdzie, w którym startował Bublewicz, w którym...
Ale m, pana e, pilotem był Maciej Wisławski chyba, nie? Pamiętam.
Tak, na jednym z rajdów Maciek Wisławski był moim pilotem. Świetnie, bardzo to wspominam, no, doskonały pilot. No, szkoda, że, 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 że ten sport u mnie wtedy się zatrzymał, ale niestety to nie jest tak, że, że można robić dwie rzeczy naraz. I duży biznes, czy średni biznes i startować w wyścigach po prostu, czy rajdach.
A więc ma pan e, godnego następcę.
Tak, jestem z Maćka dumny. Uważam, że jest świetny i powiem szczerze, yy, zawsze wierzyłem, że daleko zajdzie, ale no, można powiedzieć, że mnie nawet tym zaskoczył.
No to trzymamy za niego kciuki.
Ja również i mam nadzieję, że w Ameryce pokażę, jak Polacy jeżdżą.
Niech się tak stanie.
Dziękuję bardzo.